osiemset pięćdziesiąty level.
You're up, soldier. Now go sort this fucker out.
A! <laughs> Jaka kurde Januszarka w tym gułagu. Czekaj, o jak kurde daleko. Wezmę tę helkę.
Teammate redeploying to the A O.
No, jakąś asystę dostałem właśnie.
Gdzie? Po helkę?
No, po helkę, bo myślę, że...
Ty, to ja robię to, ja robię to. A ty weź helkę.
Zegarek? Dobra.
O,
Ty, no przy mnie jest zegarek, to ja bym wziął tutaj. Byś poleciał sobie już od razu. A ja bym do ciebie doleciał.
to dawaj.
Ty zawiś nim w powietrzu. Ty, ty, ktoś tu był.
Wisa. To dalej, bierzesz tamten czy...
Tak, biorę, biorę.
Oby ten sklepik na dole. Gdzieś tu był chyba. Mhm.
No trochę nie.
No to musisz mnie zgarnąć.
No to już lecę po ciebie. Tylko uważaj, oni tu gdzieś są. Siadaj.
No zamknięto. No. Ale prędkość, kurde.
No tutaj wiesz, nie pierwszy raz latam helką, nie?
Aha.
Wyskakuj. Ale za to ląduję pierwszy raz. <laughs>
Weź ten bezpa albo selfa.
Thank you.
Wziąłem, wziąłem. Dzięki, że mi pozwoliłeś.
Eee, do strefy jest kawałek, wiecie?
No dlatego helkę wzięliśmy.
Okej. To gdzie mam lecieć? Do was, czy?
Możesz tutaj, tutaj nie, nie robione było.
Okej.
Dzień, dzień.
Mam skrzynkę z ammo.
Nie mam broni.
No tutaj coś jest.
S M G located.
Tutaj sprawdzałeś ten blok?
A.
Gdzie ja jestem? Dobra, biorę.
Jojo.
Ja biorę helkę i lecę stąd.
Na tą militarkę? Chcemy to zlecenie od razu? Ty, korona jest za nami.
Ty, no to dawaj, dawaj ją robimy, co? Podjazd?
Dużo hajsu będzie, no bo tutaj są typy na mnie.
Czekaj, już cię biorę, chodź.
Lecę, lecę, lecę.
Ej, to mnie też.
Zdążymy?
No jak?
No jak to jest gajca, to znowu. On nie ma fury chyba, ty.
Chyba ma.
Nie, nie ma.
Ma?
Idzie. Nie.
Nie ma.
A, fuck!
Nie, coś ty zrobił, Jerry.
Już.
<laughs> Nie zdążymy, uciekaj, Gańs, uciekaj.
Naprawdę?
No pierwsza strefa, nie, G G.
Dobra, ja jadę, mo jadę motorem, jadę motorem.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ty, ej, ale co się stało? Przecież ja nie wcisnąłem nawet przesiadki.
Nie. Ej, hajs mógł... Dobra, nieważne.
Dobra, walić twój hajs. Wykupimy cię. Dawaj ten motor.
Nie.
Ty, ale nie wiem, co się stało, wiesz?
Da się tu we dwóch jechać?
Tak, dawaj.
Dobra, dawaj.
Da się, no.
Tylko czekaj, żebym nie zrobił jak koala na filmiku. <laughs>
A co on zrobił? Masz furę, masz furę, przesiadka, ty.
Tak, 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 tak. <laughs> Bo ja tym nie potrafię jeździć.
Bo musisz bez gazu skręcając.
Dobra, ale znając życie, to ten też wywalę. <laughs> Dachowanie zrobię. Dawaj na...
Po lewej macie sklep od razu.
Po lewej jedziemy.
Na basenie. Na tym, w sensie jeziorku.
Jeziorko.
Basen.
O, o.
O, po aucie. Dobra.
Nie, spoko, będzie...
<laughs>
Dobra, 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 czekaj, czy jest jeszcze motor? Tu jest motor, tu jest motor. Spoko, jest motor. Ty, gdzie, gdzie, ty, gdzie, ty nie!
Które wszystkie fury załatwił. Dobra.
Co?
Kup, kup szybko. Czekaj.
Jadę.
Dawaj się.
Bierz motor.
Jedziemy. <laughs> Wsiadaj! Strzelaj w nich! Strzelaj w nich!
Nie mogę, nie mogę się wrócić tak mocno.
Nie! Dobij go, dobij go! Kurwa, więcej ich jedzie! Nie!
Czekaj.
Zablokowałem się na drzewie i tym motorze pierdolonym.
Co? Dobra, <laughs> lecisz, lecisz.
To G. Ale rak.
Co tu się dzieje?
O, no, dobre to było, Jerry, powiem ci.
Troszkę dostałem raka chyba.
To już wiesz, czemu, czemu Sikor wyszedł. <laughs> Nie, no żartuję.